Wyciskanie hantli nad głowę. I tak, pierwszą ważną rzeczą, jaką tutaj musimy zrobić, to jest to, że w dolnej pozycji zwróć uwagę, że łokcie są troszeczkę skierowane do przodu, czyli te łokcie nie idą, nie idą idealnie w bok, jak to było zawsze mówione, o, że tutaj byłaby mniej więcej ręka z łokciem, tylko jak jesteś w tej pozycji, to troszeczkę musisz dać ten łokieć do przodu. Hantle opuszczamy mniej więcej na wysokość tutaj żuchwy, może troszeczkę pod żuchwą. Tak jak to, to co możesz się tutaj, czym możesz się sugerować, to to, żeby ten ciężarek, o te, te kółeczko, że tak powiem, było zaraz tutaj przy Twoim barku. Bardzo częstym błędem tutaj jest to, że w momencie, kiedy ktoś wypycha na, na do góry, to tutaj musimy iść nad głowę. Zwróć uwagę, że hantle są nad głową, a dużo ludzi wypycha to przed siebie. Czyli te hantle byłyby gdzieś tutaj. Więc w górnej pozycji końcowej musisz zwrócić uwagę, żeby hantle były nad głową. Co do łokci na górze, mogą one być wyprostowane, mogą być też delikatnie zgięte.